Jak wiadomo, miód to zdrowie. Ważne jednak, by ten słodki przysmak był jak najlepszej jakości. W sklepach mamy bardzo szeroki wybór, jednak miód miodowi nierówny. Najlepszy jest ten z polskich pasiek, nie mieszany z innymi spoza Unii Europejskiej.
Tu jest prawdziwy miód, prawda? I nie jest oszukany, tak jak na rynku tam gdzieś oszukują. A tu jest prawdziwy od pszczelarzy.
Nie mam zaufania do marketów i tym bardziej kupowania miodów w takich sklepach. Tutaj właśnie przychodzę ze względu właśnie na to, że mam zaufanie, że jest to, są to sprawdzone i prawdziwe miody.
W rodzajach miodu można się pogubić.
Właśnie ja panu proponuję ten miód nawłociowy.
Każdy z nich różni się kolorem, smakiem i właściwościami. Każdy też ma swoich amatorów.
No jest y, faceliowo-nektarowy, jest wrzosowo-nektarowy, jest, jest y, lipowy, y, gryczany i różnego rodzaju wielokwiatowe mamy z facelią, czysty wielokwiatowy, z gryką, z mniszkiem. No różne są miody.
W Jeleniej Górze są dwa sklepy, w których kupimy miody z naszego regionu. Jeden z nich działa pod patronatem Regionalnego Związku Pszczelarskiego. Znajdziemy tam nie tylko płynne złoto.
Ramki, podkurzacz, paliwo do podkurzaczy, drut, gwoździe, sprzęt do wychowu matek.
Niestety produkcja miodu w ostatnich latach ciągle się zmniejsza. Jest to spowodowane między innymi sezonowymi opryskami pól uprawnych czy sadów owocowych i wykonywania ich w niewłaściwym czasie. O tej sprawie powiemy jednak w przyszłym tygodniu.